Siema widzowie, to jest czwarty odcinek z serii granej na mapie haut-beyleron, a to jest y, nasz Massey Ferguson i sobie właśnie nim będziemy jechać. Podczepimy siebie, podczepimy sobie różne maszyny y, i zrobimy to, co mówiłem w tamtym odcinku. Tutaj jeszcze poza kamerami dodałem szklarnię, nieźle z nich można zarobić. A teraz będziemy jeździć Steyrem. I jak wtedy mówiłem, posiejemy, oj, posiejemy buraki cukrowe. Więc teraz szybko tutaj napełniamy. Dobrze, jedziemy sobie na to pole. Dobra. No i będzie siany tutaj burak cukrowy. Włączamy siewnik i jedziemy zobaczyć, czy się sieje. Dobra, puśćmy sobie pracownika. Ja zobaczę, jak to leci. No, może być. Dużo z tego będzie buraków. To teraz biegniemy do naszego Valmeta. I w ogóle jeszcze nie widzieliście kur. Bo kupiłem, kupiłem trzydzieści w tamtym e, odcinku. Albo dwa odcinki temu. Przez co będziemy mieli więcej jajek. Tutaj wsiadamy już do naszego Valmeta. I siejemy. Może być w sumie owiec, dlatego że owiec rośnie tylko trzy miesiące. A jak rośnie trzy miesiące, to, to bardzo szybko rośnie. Hm. Co ja za głupotę gadam już. Jak to? Bardzo szybko rośnie, przez co możemy na szybszym czasie zarobić bardzo dużo pieniędzy. Dobra. Jedziemy sobie tym tutaj Valmetem. Możemy zatrudnić pracownika, my będziemy jeździć tym Steyrem. Dobra. Włączmy sobie ten. Dobra. Elegancko się tutaj siejemy.
I wiecie co? Trzeba poczekać jeszcze trochę i w sumie możemy już jechać sprzedać yy, pszenicę naszą, którą zasialiśmy. Którą zasialiśmy. I czekać, aż rzepak dla nas urośnie. To wtedy też je skosimy. Będziemy mieli więcej pieniążków. A teraz tutaj siejemy. I trzeba będzie sprawdzić, gdzie będzie najlepsza cena do sprzedaży zboża. Więc tutaj trzeba się zatrzymać. Wejść w naszą ulubioną ikonkę. Marisone, okej. Tylko gdzie ona jest? Hmm, trzeba tutaj poszukać sobie. Marisone. A, to się nie opłaca jechać tam. Więc będziemy musieli znaleźć coś. Będziemy to elewator zbożowy G C P. On jest, powinien być tu? Nie. Gdzie on jest? O tutaj. Dobra. Czyli będziemy musieli przejechać tutaj, jak się jedzie do sklepu. Następnie zawrócić tam w prawo i pojechać koło pola numer dwadzieścia trzy. Więc schodzimy z tego traktora. Biegniemy do tego traktora i będziemy sobie teraz jeździć. Dobra. Tutaj zajedziemy tym sobie Massey Fergusonem. On chyba jest najsilniejszym traktorem, który mamy. Nie, Valmet jest silniejszy. Valmet jest silniejszy, tak. W ogóle podoba mi się bardzo ten Silos Unia. On jest w podstawowej, e, w podstawowej grze. I po prostu ma, jest bardzo przydatny teraz. Na przykład mogłem przechować pszenicę w nim, przez co cena wzrosła. Tak mi się wydaje, bo chyba na początku żniw to, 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 to było yy, osiemset, a teraz to jest dziewięćset coś euro. Więc wychodzi to na plus. Tutaj teraz patrzę, że on... Teraz tutaj patrzę, że tutaj jest bardzo jakby ciemno, więc dobrze by było zapalić światła.
No tutaj się chyba tam na drogę da dojechać, ale sobie pojedziemy drogą. Szybciej będzie. Tutaj teraz w prawo. Kierunkowskaz włączony. Wyłączamy i jedziemy. Dajcie znać, czy byście chcieli na przykład mieć taką serię z, z polskimi modami. Bo ona też jest bardzo fajna. Seria z polskimi modami. Moglibyśmy w sumie taką nagrać. A teraz wracajmy do tego, co się dzieje tutaj. Może wrócimy sobie tą drogą, wiecie? No nie mogę z tego wnętrza, jest po prostu przepiękne. Tutaj. No, uwielbiam te wnętrze po prostu. Nie można się napatrzeć. Dobra, tutaj będzie troszkę wolniej, bo jest pod górkę. Ale nasz Massey sobie da radę. I gdzie tutaj trzeba będzie? Koło dwadzieścia trzy. Ale co jest przed nami? No jakaś po prostu struktura. Oj, tutaj bardzo wolno jedzie. Ale pod, podbijemy mu bieg i teraz powinien już szybciej jechać. Bo w prawym dolnym rogu tam koło y, stanu, stanu, jak to? Stanu naprawiania i ikonki z paliwem jest, są biegi. Tam możecie patrzeć, na jakich biegach jedziemy. Największy to jest D, najmniejszy to jest A. Są też półbiegi. Od jeden do czterech. Praktycznie prawie w wszystkich tak traktorach jest. A teraz sobie jedziemy do elewatoru zbożowego, sprzedamy sobie. Oj, tutaj nie patrzyłem na drogę, tylko patrzyłem na, na to, co tutaj się dzieje. Bardzo duży jest ten elewator. Czy co tutaj tam jest? Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj.
Wysypujemy elegancko i wracamy już na farmę. Dostaliśmy tam cztery tysiące około. Więc to też jest dobra cena. I teraz sobie wracamy. Oj. No wiedziałem, że mnie nie przepuści. I się nie zatrzymał przed znakiem to stop. Nie, ale cóż. Dobra, wracamy już tutaj na, na gospodarkę. Ale ta przyczepa jest naprawdę ogromna. Oj, ol, tutaj zahaczyliśmy o tego kierowcę. Na szczęście to jest farming. I nic się nie stało. Dobra. Ale to ładnie stąd wygląda. Taka. Dobra, tutaj skręcamy. Uff, odczepiła nam się przyczepa podczas jazdy. Dobra, podczepiamy ją na szybko. No i wracamy tą polną ścieżką. Dobra. W ogóle jak te drzewa śmiesznie wyglądają.
Spróbuj, to będzie.
Spróbujcie. Spróbujcie napisać w komentarzach, czy opłaca się jeszcze do tego Steyera przymontować ładowacz do ładowania jajek na przykład na przyczepę. A teraz wracamy do wracania na farmę. Wracamy do wracania na farmę. Dobra, jedziemy sobie. I tutaj jak możemy zobaczyć, co na, nawet pół pola zrobili pracownicy. Dobra. Wyłączamy światło już. I tutaj skręcamy.
Dobra. W sumie nie będę tego Maseja odczepiał, bo on nie będzie i tak nic chyba robił oprócz wożenia tego na mojej farmie. I chciałbym zobaczyć, jak to wygląda tutaj. No. Mhm. Czyli to wygląda tak. I zobaczmy, czy jest coś w kontraktach do zrobienia. Wow! Pole numer trzydzieści jeden. A trzydzieści jeden to nawet niegodny będzie takim o. Z trzydzieści sześć. O, tutaj te ziemniaki zbierać. Nie, to chyba nie, ale czterdzieści tysięcy. No w sumie czemu nie? Dobra, więc w następnym odcinku pewnie będziemy robić kontrakt z zbierania ziemniaków. I tutaj wsiadamy już do tej ogromnej kopaczki ziemniaków od marki Grimme, która jedzie dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę. O Boże, to my do jutra nie dojedziemy. Wjeżdżamy tutaj na pas. Trzeba będzie zajechać na pole, rozłożyć maszynę. Już się boję, jak to będzie ogromne, jak się rozłoży tą maszynę. Ale za trzydzieści, za czterdzieści tysięcy to byśmy mogli spłacić kredyt. A że akurat nic nie robię, bo pracownicy robią, to zajedziemy sobie na pole. Zaczniemy trochę, a w następnym odcinku może dokończymy tam jeszcze trochę skoszę y, poza kamerami. Dosiejemy to poza kamerami, no i będziemy żyło, Boże, no i będziemy wywozić to. Tylko jeszcze trzeba będzie zobaczyć, gdzie ta pani chciała to, czy ten pan, ale wydaje mi się, że to była pani. Dobra, zobaczmy. Tak, to była pani i zbierz surowiec z ziemniak z pola i zawieź elewator zbożowy, czyli tam, gdzie byliśmy przed chwilą.
Szkoda, że to nie jest y, maszyna do buraków cukrowych, to byśmy jeszcze trochę wykorzystali. Poczekali i wykorzystali do nas. Ale możemy na dwa traktory jeździć. Więc już przyjedziemy na pole, rozłożymy się, no i to chyba będziemy już kończyć. Więc yy, dzięki wielkie za oglądanie. I tak jak mówiłem wcześniej, w następnym odcinku będziemy starać się dokończyć yy, ziemniaki. Yy. I oczywiście nie wiem, czy nie, nie, nie poświęcimy na to dwóch tych, dwóch odcinków, bo to będzie gruba akcja. Coś mi się tak wydaje. Ale no to co? Dzięki wielkie... O Boże, ale to gromkie. Dzięki wielkie za oglądanie, no i się z wami żegnam. Pa, pa.